Witaj świecie. Dzisiaj jest już dwudziestego grudnia, w tle słychać oczywiście ptaki. Jest godzina dziesiąta i przyznam, o! W moim pokoju nie da się nagrywać, kiedy są ptaszki. Więc witam Was w kolejnym odcinku Vlogmas. Dzisiaj jest dwudziestego, tak jak mówiłam, dwudziestego grudnia. Dzisiaj mamy gości, więc sporo się dzieje. Będę teraz robiła wegańskie lody waniliowe, więc wam to pokażę. A teraz robię porządek w szafie, bo mam po prostu pełną szafę. A prawie też nie ma tam rzeczy, które noszę, więc muszę się tego pozbyć i po prostu sobie to wszystko uporządkować. A ptaki i tak słychać w tle. W każdym razie mam sobie ten sweter, który wam wczoraj pokazywałam. I teraz wam pokażę. Tak jak mówiłam, zajmuję się przygotowywaniem lodów waniliowych, do tego potrzebujemy blendera, mleka roślinnego, opakowania mleka kokosowego, jakiegoś słodzika, może być miód, albo na przykład po prostu cukier brązowy i mam tutaj aromat waniliowy. To wszystko będę blendowała właśnie w tym mikserze i przerzucała do mojej maszyny do lodów. Mogę Wam nawet pokazać. Wygląda w ten sposób. Robię jednocześnie dwa smaki lodów. To są dosyć niewielkie kubki, ale są na pewno wystarczające, więc będą dzisiaj, dzisiaj monotematycznie będzie waniliowo, bo robimy przy okazji crumble. Ok, tak wygląda cała masa i teraz blendujemy. Niestety nie pokażę Wam tego, bo możliwe, że cała, cały mikser by eksplodował. Okay. Tak wygląda schłodzona, gotowa masa i teraz lecimy przelać ją do maszyny. Maszyna po zmontowaniu prezentuje się w ten sposób. Zaraz ją włączę. Te, um, nie wiem jak to się nazywa, <laughs> wiertło, zaczną się kręcić, wtedy będę dolewała moją miksturę. Właśnie powiesiłam lampki na łóżku, więc tak prezentuje się w tej chwili już w świątecznym wydaniu. I tutaj też mam taki kącik właśnie z choinką, z kubkiem, którą przed chwilą pokazywałam i świeczką. Tylko muszę jakąś podstawkę pod nią zrobić, żeby mogła ją zapalić. Znowu wyglądam jak człowiek w końcu, znaczy, bo zrobiłam sobie mały makijaż i teraz muszę się szybko przebrać, bo za jakieś piętnaście minut mamy gości. A to jest mój outfit na dzisiejszy wieczór. Boże, jakie tam dźwięki na dole. Um, czyli mój ukochany kombinezon czarny, pod spodem e, sweter, który pokazałam Wam wczoraj. Um, po prostu związałam sobie włosy w kitkę, bo nie wyglądają najlepiej. Boże, ja nie wiem, nie wiem, ptaki nie chcą, żebym nagrywała chyba. I do tego srebrna biżuteria, srebrny zegarek, srebrny pierścionek i to samo na drugiej ręce. Jeśli jesteście ciekawi, co będzie dzisiaj w menu, mamy tapenady z domowym chlebem żytnim, mamy flaczki z boczniaków, mamy chili sin carne oraz crumble z lodami waniliowymi, które przed chwilą zrobiłam, więc będzie fantastyczna wyżerka. O! <laughs> Jedziemy. Jest już godzina dwudziesta pierwsza. Pomyślałam sobie, że skoro jest to vlogmas, to mogę spokojnie pokazać Wam moje pierwsze prezenty świąteczne, które dostałam. Bo niestety tych, które kupiłam, już Wam nie pokażę z przyczyn wiadomych, więc dostałam parę bardzo, bardzo fajnych rzeczy, więc już Wam pokazuję. Dostałam bardzo duży zapas mojej ukochanej quinoi, czyli komosy ryżowej. Quinoa to jest genialna sprawa, ponieważ może zastąpić Wam płatki owsiane do śniadania. Jest naprawdę wysoka w białko, w błonnik i w mnóstwo innych witamin, więc jest, uważam, bardzo, bardzo wartościowym produktem. I warto ją jeść codziennie, tak jak ja, jak już w końcu mam zapas. Następnie dostałam puder matcha, z którego będę sobie robiła na przykład zielone latte, tylko nie mam tego takiego mieszadełka specjalnego. Jak macie jakiś pomysł, jak go zastąpić, to dajcie mi znać, bo jestem w sumie ciekawa. I teraz najlepsza sprawa, czyli naturalna świeca sojowa o zapachu trawy cytrynowej. I teraz najfajniejsza część, momencik. W środku zamiast knota jest takie drewienko. Jest genialna. I na koniec mam prezent z L'Occitane, tak mi się <laughs> wydaje. Już otwieramy. Jest to krem do rąk migdałowy na bazie mleka migdałowego. Także genialny, genialny prezent.
Słuchajcie, jest już około godziny jedenastej i kładę się spać, bo jutro wstaję o siódmej, żeby zrobić mojej rodzinie owsiankę przed wyjściem do szkoły pracy. Także wcześniej będę się zbierać i jutro będzie dzień szaleństwa zakupowego, <laughs> bo muszę już skompletować wszystkie prezenty i kupić wszelkiego rodzaju sprzęt do pakowania. Także ruszam koło godziny dziewiątej rano już, żeby sobie spokojnie wrócić jeszcze jakoś na lunch. Potem już muszę być w domu i będę dalej planowała święta. Jestem strasznie najedzona, było takie pyszne jedzenie, serio, to są, w większości były to przepisy, znaczy i boczniaki, i e, chili to były przepisy z jadłonami, które moja mama sobie upatrzyła i były naprawdę super. Podlinkuję Wam je u dołu, bo, bo polecam serdecznie oba. I na dzisiaj się już z Wami żegnam. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. I widzimy się jutro, tak jak zawsze, od dwudziestu dni w kolejnym odcinku Vlogmas. Dobranoc.